No, no, no. I graj z aniołem. W pozostałych rolach. Odcinek 143. Zrobiłam porządek w moim pokoju. Możesz opowiadać dalej. Dobrze. Przerwałam opowieść w chwili, gdy stary z rzęda zobaczył światło prześwitujące przez zasłony. Potem przepłynęła przez nie odziana na biało postać, przepasana liśniącym pasem. Zapytana przez starca zjawa, powiedziała, że jest duchem minionych świąt i że zabiera go na spacer. Stary z Rzęda nie chciał iść, ale duch wziął go za rękę i zabrał ze sobą. Dokąd? Tam, gdzie bawiły się dzieci. Rozpoznał wśród nich swoją młodszą siostrę i siebie samego. Składając ręce, powiedział: Boże, to tu mieszkałem w dzieciństwie. Jakżebym chciał przywitać się z przyjaciółmi i uścisnąć siostrzyczkę, która tak mnie kochała. Ale duch wyjaśnił, że nikt go nie widzi i nie słyszy. To stary też stał się duchem? Można tak powiedzieć, skoro cofnął się w czasie. Widział to, co się działo wiele lat wcześniej. I co? Duch zabrał go do sklepu, w którym kiedyś pracował. W pewną wigilię właściciel kazał go zamienić w salę taneczną. Na tańce przyszło wiele par. On też był zaproszony. Starcowi łza zakręciła się w oku, bo zobaczył, że kiedyś był szczęśliwy wśród prostych ludzi ze swoich stron. Duch spojrzał na zegarek i powiedział, że kończy im się czas. Zaprowadził go do pięknej dziewczyny, która gorzko płakała. Przed nią stał on. Był starszy niż poprzednio, miał surowy wyraz twarzy. Dziewczyna mówiła, że nie mogą dłużej być razem, bo się zmienił i już nie pasują do siebie. Stał się chciwy i okrutny. Błagał ją, by została, ale ona odeszła, napełniając go goryczą. Nie chciałabym żyć z kimś takim. W dodatku, stary był skąpy i źle traktował innych. Teraz, zapłakany, poprosił ducha minionych świąt, żeby przestał pokazywać mu przeszłość, bo dłużej tego nie zniesie. Duch wziął go za rękę, i stary znowu znalazł się w swojej sypialni. Na chwiejnych nogach podszedł do łóżka i położył się. Miał nadzieję, że wreszcie zaśnie i odpocznie. Widział, jak z powodu chciwości zmarnował sobie życie. Przez to, że myślał tylko o sobie, stracił ukochaną kobietę. Na starość został sam, bez żony, która troszczyłaby się o niego. Miałby żonę i kochającą rodzinę. Ale trudno, sam tego chciał. Każdy jest kowalem swego losu. Dlatego będę uważać, żeby nie popełnić takiego błędu jak ten stary z rzenda. Teraz idź już na kolację, a potem do łóżka. Ale mnie nie grozi to, co temu staremu, prawda? Nie chcę cierpieć. Nie. Ty masz przed sobą całe życie i dzięki Twoim bliskim podążasz dobrą drogą. Czy to rozsądne? Muszę ją zobaczyć, choćby przez drzwi, przekonać się, że żyje, mówi. Muszę. Nie, nie chcę. Nie chcę, żeby tu przychodził. Niech nie przychodzi. Jak śmiesz tu wchodzić po tym, co ci powiedziałem? Muszę zobaczyć, jak się czuję, Marciu. Leży tu przez ciebie i nie chce cię znać. Nie chcę, żeby Juan Miguel tu przychodził. Niech się do mnie nie zbliża. Nie chcę go znać

Patricio, uspokój się. Pamiętaj, gdzie jesteś. Mariciu i Majaczy. Nie wie, co mówi. Myślisz, że chciałaby cię widzieć po tym, co jej zrobiłeś? Tak, kiedy w pełni odzyska świadomość. Wyjdź, bo stracę cierpliwość. Proszę wyjdź, żeby uniknąć awantury. Powiedziałem ci, że pogodzę się z wolą Mariciuj. Ale ona na pewno cię nie chce. Zrobię wszystko, żebyś nigdy więcej nie zbliżył się do niej. Przestań, bo Mariciuj was usłyszy i poczuje się gorzej. To niech on stąd wyjdzie. Maricuj wini mnie za to, co się stało. Cierpliwości dopiero odzyskała przytomność. Ostatnie co pamięta to kłótnia na ulicy i wypadek. Nie mogłem mu zapobiec. Nie musisz mi mówić. Wiem, jak ją kochasz. Nigdy by się jej nie skrzywdził. Ale pan Patricio myśli inaczej. Wini mnie za wszystkie nieszczęścia, które spotkały jego córkę. Nic więcej nie możemy dla niej zrobić. Opatrzyliśmy ranę. Teraz trzeba ustalić skutki tego urazu. Potrzebne będzie prześwietlenie, tomografia. Co proponujecie? Niech panią zawiezie do prywatnego szpitala wyposażonego w odpowiedni sprzęt. Radzimy skupić się na problemach ze wzrokiem. Ten wypadek mógł pogorszyć sytuację. I... Kiedy będę mógł ją przewieźć? Kiedy pan zechce. Jest przystojny, atrakcyjny, elegancki i bogaty. A Mariciuj go odtrąca, choć widać, że on kocha ją do szaleństwa. Maricu ma szczęście. Do facetów i do ról. Nieczęsto osoba bez wykształcenia staje się gwiazdą, a ona nie docenia szansy, jaką dał jej Amador, tak jak i tego mężczyzny. On przez nią płacze, głupi, choć jest przez to jeszcze bardziej pociągający. Co robimy? Przewieziemy ją do prywatnego szpitala. Czy to bezpieczne? Pracownicy Pogotowie mają duże doświadczenie. Słyszałaś, jej stan mógł się pogorszyć. Mieliśmy nadzieję, że operacja jej pomoże. Kto wie, jakie będą konsekwencje tego wypadku. Zajmę się transportem. Zadzwoń do Izraela, żeby ją zbadał. Zrobię to. Córko, jeśli tego chcesz, Juan Miguel San Roman nigdy więcej się do ciebie nie zbliży. Wszystko będzie dobrze. Idzie sędzia Velarde. Dziękuję wam za troskę. Córka odzyskała przytomność. Nic już jej nie grozi. Przewieziemy ją do prywatnego szpitala, bo tu nic więcej dla niej nie zrobią. Powiadomimy was, gdzie leży, żebyście mogli ją odwiedzić. Liczę jednak, że ty nie będziesz jej odwiedzać. Bo nie chciałbym znowu Cię wypraszać. Przepraszam, ale ani Mariciuj, ani ja nie chcemy Cię widzieć. Nie przychodź do niej, bo i tak nie będą Cię wpuszczali. Cierpliwości. Wszystko będzie dobrze. Trzeba poczekać, aż Maricuj poczuje się lepiej, a wtedy przekonamy się, co myśli. Mm. Powiem panu, w którym szpitalu ją umieszczą. Dziękuję. Mogę prosić o pana numer telefonu, żebym mogła zadzwonić? Co tu robisz? Muszę ją zobaczyć. Ale Patricio powiedział, że załatwia transport. Wróci nieprędko. A jeśli nawet, to trudno. Musiałem ją zobaczyć i przekonać się, że nic już jej nie grozi. Dzięki Bogu. Kocham ją. Kocham Twoją córkę. Nigdy bym jej nie skrzywdził. To moja wina, bo chciałem z nią porozmawiać. Ale nie mogłem przewidzieć, że zdarzy się wypadek. Kochanie, wybacz mi. Między nami wszystko się ułoży. Nie chciałam cię skrzywdzić. Pardonam. I ty, Cecilio też. Perdona mnie, por favor. Perdonaj.